Z roku na rok starsze, małe, używane diesle sprzedają się coraz trudniej. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co to oznacza w praktyce. Witajcie serdecznie. Niedawno sprzedawałem swojego Peugeota dwieście siedem jeden sześć H D I dziewięćdziesiąt koni z dwa tysiące ósmego roku z przebiegiem około dwustu dziesięciu tysięcy kilometrów. Na tym przykładzie pokażę Wam pewne rynkowe trendy. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się pomocny zarówno dla tych, którzy chcą kupić tego typu samochód używany, a także dla tych, którzy sprzedają właśnie takie auto i zastanawiają się, jaką wystawić cenę. Piszcie, jak długo sprzedawaliście wasze starsze używane diesle i czy bardzo musieliście opuścić cenę, aby sfinalizować transakcję. Piszcie także proszę, jeżeli kupowaliście takie samochody z rynku wtórnego, ile udało Wam się utargować. W moim przypadku wyglądało to tak. Swojego Peugeota dwieście siedem jeden sześć H D I dziewięćdziesiąt koni z klimatyzacją kupiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z przebiegiem około stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów za dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Szukałem wówczas niedrogiego, oszczędnego samochodu do roli drugiego auta w rodzinie. To był dosyć zwariowany okres na rynku. Właśnie wtedy samochody zaczynały drożeć i niespełna rok po zakupie ktoś oferował mi za ten samochód dwanaście tysięcy złotych, ale nie jestem handlarzem i nie chciałem go sprzedać, dlatego że w planach miałem pojeździć nim trochę dłużej. I tak też się stało. Wystawiłem go do sprzedaży dopiero teraz, po trzech latach eksploatacji. Najdroższe tego typu samochody w ogłoszeniach kosztowały około trzynaście tysięcy złotych. Przypominam, że mówimy tutaj o rocznikach dwa tysiące osiem i o wysokoprężnych Peugeotach dwieście siedem jeden sześć H D I. Najtańsze takie auta można w ogłoszeniach znaleźć za około pięć tysięcy złotych. Mój egzemplarz miał metalizowany lakier, sprawną klimatyzację, dwukolorową tapicerkę i ogólnie ładny wygląd. Na początku wystawiłem zatem samochód za dziewięć tysięcy dwieście złotych i nikt nie zadzwonił. Po dwóch dniach przeceniłem samochód o tysiąc złotych i dalej bez efektu. Po kolejnych dwóch dniach obniżyłem cenę o kolejne tysiąc złotych. Jak zaznaczyłem w ogłoszeniu, chciałem sprzedać samochód, a nie sprzedawać. Zamówiłem już samochód nowy w salonie, czekam na odbiór, a nie mam wielu miejsc na parkingu. Dopiero gdy cena spadła do poziomu około sześciu tysięcy złotych, telefon zaczął dzwonić, ale i tak niezbyt często. Zadzwonił pierwszy klient i kiedy dowiedział się, że mój samochód ma filtr cząstek stałych, stracił zainteresowanie ogłoszeniem. Kiedy w słuchawce usłyszałem drugiego zainteresowanego klienta, od razu powiedziałem, że nie ma się co bać tego filtra cząstek stałych, bo on nie sprawia mi żadnych problemów, ale nawet gdyby mu się zepsuł, to ja opuszczę cenę o kolejne tysiąc złotych. Jeżeli będzie się obawiał dwumasowego koła zamachowego, to również jestem jeszcze w stanie coś utargować. Pan przyjechał, obejrzał i ostatecznie samochód sprzedałem za cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Generalnie można na to patrzeć w różny sposób. Kwotowa utrata wartości po trzech latach wyniosła około pięć tysięcy pięćset złotych, więc jest to jakieś tysiąc osiemset złotych rocznie i około sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Procentowo wygląda to gorzej, bo po trzech latach straciłem ponad pięćdziesiąt procent wartości auta. Zobaczmy teraz, jak cenią się podobne wersje benzynowe. Najdroższe kosztują około siedemnaście tysięcy złotych, najtańsze między pięć a siedem, ale tych w średnich cenach około dziesięć tysięcy złotych jest znacznie więcej niż w wersji wysokoprężnych. Myślę, że gdyby mój samochód miał silnik benzynowy, na przykład popularny jeden cztery, to bez problemu sprzedałbym to auto za około sześć siedem tysięcy złotych. Czego zatem obawiali się kupujący? Oczywiście podwyższonych kosztów serwisowania. Obecność filtra cząstek stałych była w tym samochodzie dodatkowym minusem. Kupujący boją się tak samo filtra cząstek stałych, jak wysokiego przebiegu. Nie odkryję Ameryki, jeśli powiem, że z biegiem lat sprzedaż starszych małych diesli będzie coraz trudniejsza, a obecność filtra cząstek stałych będzie dodatkowo zniechęcała kupujących. I wcale nie zdziwię się, jeżeli taka sytuacja rynkowa napędzi tylko obroty w warsztatach usuwających filtry. Z jednej strony potencjalnym kupującym można w tym miejscu doradzić, aby kupowali raczej samochody z silnikami benzynowymi. Dlatego, że te oszczędności na paliwie, nawet jeden czy dwa czy trzy litry na stu kilometrach, bardzo szybko się straci, jeżeli po trzech latach będziemy chcieli sprzedać samochód i zobaczymy, jaka wysoka będzie utrata wartości. Z drugiej strony, jeśli ktoś chce kupić koniecznie starszego diesla, to powinien się dość mocno targować. Bo tak, jeżeli w ogłoszeniach widać cenę dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, tą wywoławczą cenę, no to może się wydawać, że do urwania jest właśnie ta końcówka, czyli dziewięćset złotych. W praktyce do urwania jest znacznie więcej. Ja uważam, że w takiej sytuacji można spokojnie zaproponować sprzedającemu cenę około pięciu tysięcy złotych i wcale nie jest wykluczone, że ta ostateczna cena transakcji będzie niewiele wyższa. Na rynku widać już pewne rozwarstwienie. Ceny nowych samochodów poszybowały w kosmos. Ceny młodych samochodów, takich rocznych, dwu, trzy, czteroletnich, również są coraz wyższe. Natomiast ceny starszych diesli zaczynają spadać i to bardzo wyraźnie. Jak dowiedziałem się od znajomych handlarzy, niesłabnie zainteresowanie tanimi samochodami benzynowymi, to znaczy tanimi, w cenie około dziesięć do dwudziestu maksymalnie tysięcy złotych. Natomiast popyt na starsze diesle zaczyna być coraz mniejszy. I zjawisko to dzieje się nie tylko w grupie tych najtańszych samochodów. Tutaj decydującą rolę odgrywa rocznik i przebieg. Znajomy niedawno sprzedawał Land Rovera Freelandera z dieslem pod maską. Była to pełna opcja ze skórzaną tapicerką i silnikiem wysokoprężnym. Nie pamiętam już, który to był rocznik, ale znajomy mówi, że ceny tego rocznika kształtowały się w okolicy trzydziestu tysięcy złotych. Kiedy znajomy wystawił go za dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, nie było żadnego zainteresowania. Kiedy opuścił cenę do dwudziestu tysięcy złotych, również telefon się jakoś nie urywał. Ostatecznie samochód poszedł za piętnaście tysięcy złotych. Mógł czekać, mógł się nie zgodzić na tę cenę, ale w praktyce nie miało to większego sensu. Dodatkowym sygnałem, który potwierdza to, co mówię, jest fakt, że ani Peugeotem, ani wysokoprężnym Peugeotem, ani wysokoprężnym Land Roverem nie interesowali się handlarze. Jeśli oni nie dzwonią, to widać, że nie są to jakieś specjalnie atrakcyjne propozycje, na których można szybko zarobić. A zatem jeśli szukacie taniego samochodu, albo szukajcie taniej benzyny, albo jeżeli decydujecie się na diesla, nie bójcie się mocno targować. Jeśli sprzedajecie starszego diesla, szanujcie każdego poważnego klienta i w razie potrzeby pogódźcie się z tym, że trzeba będzie obniżyć cenę, bo nie wiadomo, kiedy pojawi się kolejny zainteresowany. Piszcie, co o tym myślicie, a ja już się z wami żegnam. Pozdro, cześć i do następnego.